Siema, Pet Simulator X, odcinek kolejny, łapkę zostaw dla najlepszego symulatorka. Słuchajcie, dzisiaj coś naprawdę, naprawdę grubego, bo jest ze mną mój widz, jak widzicie, stoi tutaj Staszek, znaczy mój widz, słuchajcie, i dzisiaj właśnie już pokazał RAINBOW HUGE SANTA MONKEY, słuchajcie. Jak nie rozumiecie, jak rzadki jest to pet, dodatkowo zrobimy indeks i zaraz sobie go zobaczymy. Ten pet nawet nie ma wartości i co najlepsze, słuchajcie, ten pet nawet nie ma wartości. Jakby na Cosmic Value jest po prostu soon, że niedługo będzie ta wartość, ale coś nie chcą tego wycenić, bo bardzo ciężko jest, słuchajcie, aż tak rzadkie pety wycenić. I słuchajcie, dzisiaj tego peta dostajemy, a dodatkowo widz do niej napisał Staszek, tutaj pozdrawiam cię bardzo, napiszcie serduszko dla jego w komentarzu, bo naprawdę gość jest giga, giga bogolem, słuchajcie. Dodatkowo powiedział, że możemy to wytradować, także dzisiaj postaramy się pomóc wytradować coś. Naszym celem na tego peta jest 50 trylionów wartości. Czaisz to? 50 trylionów. Powiedział, że przy 50 trylionach, żeby tego trade'a brać, to będzie można innymi petami potradować. Także słuchajcie, być może dzisiaj zrobimy trade'a powyżej 50 trylionów. Mnie już brzuch boli ze stresu. Także no, jest mega grubo, słuchajcie, ale robimy to, robimy to. Wysyłamy... Czemu Alan masz na imię? Ja myślałem, że jesteś Staszek. <laughs> Staszek Alan, dobra, słuchajcie, wysyłamy trade'a i patrzcie się na to, co teraz będzie, ten pet. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, o której wam nie powiedziałem. Ten pet ma hashtag 67, to jest 67 małpka na świecie i w Rainbow wersji. Ja pierdzielę, boję się mieć takich petów przy sobie, ale bierzemy, bierzemy od Staszka. Serduszko naprawdę duże w komentarzu, bo słuchajcie, to dodatkowo jest nasz indeks zrobiony. Załóżmy, pokręćmy się tutaj od razu z nim. Mamy Staszka naszego. Jeszcze Chess Mimika wyjął Bogol. Słuchajcie, lecimy do indeksu zobaczyć, jak to teraz wygląda z indeksem. Słuchajcie, cały czas zbieramy huge, a właśnie tego huge'a mi brakowało i słuchajcie, chyba już teraz mi nie brak... Tak! Mamy Huge Santa Monkey, słuchajcie. Brakuje nam tylko Reindeera i Santa Dragona. No i oczywiście Huge Present Chess Mimika, ale to będę musiał znaleźć jakiegoś Rainbow kozackiego, żeby zrobić odcineczek, słuchajcie. Ale mamy to! To jest tak rzadki pet, że ja się tak strasznie boję, że coś z nim zrobię. I boję się też ofert. No, słuchajcie, środek nocy, jak ze Staszkiem to nagrywam, jest po północy. Dlaczego? Dlatego, że po prostu chciałem też przestać te trade plazy w nocy, bo słuchajcie, za dnia zazwyczaj mam widzów. Mamy teraz tak drogiego peta, że naprawdę chcę spróbować Staszkowi pomóc go wytradować, dlatego lecimy. 50 trylionów i akceptujemy trade'a, także dzisiaj nie będzie tylko o, odrzucam, bo to widza, tylko dostaliśmy, mówię, potwierdzenie, że tak możemy nim tradować, jeżeli coś fajnego będzie.
Także elegancko, się jaram fest. Serio, to jest najdroższy pet, jakiego miałem w EQ chyba. No w tym momencie chyba nic droższego nie było. Myślę, że to jest o wartości Titanica. Naprawdę jest to rzadki pet. Także słuchajcie, lecimy do Trading Plaza zobaczyć, co nam za niego zaoferują. No i słuchajcie, jesteśmy na pierwszej Trading Plazie z tak drogim petem, od razu sobie włączamy i słuchajcie, piszemy Trading Rainbow Huge Santa Monkey. Kopiujemy. Czekajcie, jeszcze napiszę hashtag 67, bo on jest 67. Także no, jest rzadki, słuchajcie, jest rzadki w cholerę ten pet, w cholerę jest po prostu rzadki. Do innego słowa się nie da użyć, jest w cholerę rzadkim petem, także spróbujemy go wytradować, spróbujemy jakąś owkę zdobyć. No aktualnie nie widzę tutaj jakichś takich porządnych owek, w sensie nawet po petach ludzi widzę, że no ciężko by było dobić tutaj 50 trylionów. Napiszmy jeszcze raz, mamy skopiowaną wiadomość na szczęście. No ale i tak ta Trading Plaza jest ładna, zobaczcie, ona jest strasznie ładna, także no i tak ona ma za mało wartości, także spróbujemy coś tutaj dać, oczywiście pokażemy, co mamy. Co my tutaj mamy? Jakiegoś Puppy Gamer, Puppy, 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 Puppy on się nazywał? Puppy? A on zniknął już, nie, ale szkoda, straszna szkoda, że zniknął, straszna szkoda, będziemy musieli chyba plac zmienić dosyć szybko, mimo że tu jest dużo huge'y, to jest chyba za mało huge. Tutaj mamy jakiegoś I need profit. O kurde, panie I need profit. Zobaczmy, wyślijmy ci trade'a i zobaczmy, czy się uda coś wytradować. Huge Santa Monkey Rainbow, hashtag 67. O mój Boże, zobaczmy, czy w ogóle jakąś owkę rzuci, czy się nie uda żadnej owki. <laughs> Chyba się nie uda, chyba gościa zatkało, ma takie kurde, no jest za grubo. No jest za grubo, jest to giga, giga, ultra, mega rzadki pet. No po prostu innych słów się nie da użyć. To jest mega rzadkie, słuchajcie, 60 i jeszcze ten hashtag 67. Damn! <laughs> Have any offer? Czy masz jakąś ofertę, ziomuś? Zobaczmy, może coś rzuci. Coś rzuci może, chociaż spróbuję, ale damn, <laughs> napisał. No to jest mocny pet, słuchajcie, mega mocny pet. No mówię, rzadko takie pety się ma do tradowania, dlatego cieszę się, że Staszek wziął udział. Yeah! O, dobra, zobaczmy tą ofertę. Cieszę się, że Staszek tutaj przyszedł i mi dał takiego peta, żebym się pobawił. Bo jest to dla mnie, nie będę ukrywał, ekscytujące, że mamy takiego drogiego peta. Boję się go ruszać. Oczywiście boję się go ruszać, zaraz mi tutaj zniknie. No ale na szczęście na razie nie znika. Na razie nie znika. Zobaczmy tą ofertę, no. Zobaczmy tą ofertę. No czekamy, czekamy na ofertę, słuchajcie. No i coś ta oferta nie przychodzi. <laughs> O, Grim Reaper, Phoenix, Huge Scarecrow Cat, Huge Festive Cat, Huge Lucky Cat, Huge Nightfall Pegasus, wszystkie podpisane przez youtubera Fazmash. Steel to jest słabiutkie, słabiutko, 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 nie bierzemy oczywiście. No i spróbujmy sobie złapać, o, tutaj mamy jakiegoś, tak, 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 panie Tys. Dobra, bierzemy pana O, dobra. Yeah. Yeah. Napiszmy mu yeah, że chcemy tutaj dać. Napiszmy, co mamy, oczywiście. No i wyślij tego trade'a. A kurde, nie ten gość, nie ten gość, nie ten gość. Zobaczmy, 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 zobaczmy. Zobaczmy, no halo. Czy można cię już zaprosić do trade'a? Jest, dobra, mamy trade'a z nim, słuchajcie, wysyłamy Huge Santa Monkey. Co tutaj będzie? Co tutaj będzie? What for it? Offer. Offer oczywiście, offer, offer, offer. Offer, zobaczmy jego ofertę w takim razie. To jest rzadki pet, słuchajcie. Huge Santa Monkey w wersji Rainbow 67 hashtag, czyli numerek katalogowy, no to jest drogi pet. Jest drogi pet. Zobaczymy, czy da radę jakąś owkę nam rzucić. No ja mam nadzieję, że tak. Ja mam nadzieję, że tak, że jakaś owka potężna wleci. You looked at some of my things. Oof, I do not pick. Offer, look at the stuff I show you and a pick. Kurde, gościu! Ale to są za słabe, no panie, dobra. Huge Forest Wywerny są po jakieś 6 trylionów. Huge Cupcake taniocha, ten jest warty 9 trylionów 10, czyli mamy z 20 trylionów. Huge Corgi złoty z piątkę, Skeleton złoty z piątkę, to mamy 30 nie, za mało, za mało. Dużo tego wrzucił. Huge Balloon Dragon to jest słabiutki, Scary są słabiutkie, Grinch jest niecały trylion, Pingwinek jest warty grosze teraz. Huge Helloki, Huge Rainbow, nie, dobra, nie, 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 nic nie pikuję, mordo, nic nie pikuję, za słabe te pety. Słuchajcie, spróbujmy jeszcze z jedną Trading Plazą, bo widzę zainteresowanie tutaj. Jest całkiem grubo. Bro, no, tutaj napiszę mu not enough, sorry. Dobra, not enough, sorry, napiszmy i lećmy dalej, słuchajcie, na kolejną Trading Plazę, spróbujmy znaleźć jeszcze jakąś bogatą Trading Plazę. Wow. Czyżbyśmy nie musieli jeszcze zmieniać? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, bo tutaj <laughs> mamy chyba coś, co nas powinno zainteresować. I czekajcie, czy my tutaj damy radę dogadać? Ty, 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 ty! Halo, jaki ty masz nick? Jaki ty masz nick? Nie wiem, jaki ty masz nick, bo jeździsz na tym, zejdź z tego! Mordo, ja to chcę! Mordo, ja to chcę! Ja to chcę, halo, jak ty się nazywasz? Nie wiemy, jak on się nazywa, co to za gość? Dobra, no niestety nie uda się z nim tradeować. Chyba. No nie wiem, dobra, musimy po awatarze zobaczyć. Halo, panie, jak ty się nazywasz? Panie Gekonie. On ma, o! Lagutia. Lagutixa się nazywa. Wyślijmy mu trade'a, pokażmy, co mamy. Jeżeli da tego Titanica, to bierzemy.
Chyba. Chyba bierzemy, no chyba tak. Zobaczmy, co tutaj ma gościu. Ja huge Santa. A, nie chcę, dobra. No niestety, niestety. Obejdziemy się smakiem z tym Titanikiem. No i spróbujmy jeszcze jedną trading plazę w takim razie, także pip. No i słuchajcie, jesteśmy na kolejnej trading plazie, jest tu dosyć bogato, jak widzicie. Na przykład typo ma całe EQ Rainbow Petów. Także od razu sobie napiszmy Trading Rainbow Huge Santa Monkey hashtag 67. No i spróbujmy w takim razie coś wytradować. Fajnie by było, jakby się udało. Bardzo bym się cieszył, bo mówię, no, fajnie by było, jakbyśmy dali radę widzowi coś wytradować. 50 trylionów wartości, to są nasze oczekiwania, także spróbujmy może jakiegoś downgrade'ika, może coś innego. Tutaj, o, Rainbow Huge Axolotl. O kurde, Rainbow Huge Balloon Axolotl, to tego ja nie widziałem dawno. O, i mamy pierwszego trade'a, także wysyłamy tą małpkę i zobaczmy, co dostajemy za owkę. Co będzie za owka? Can I get a good pet, please? I really need it. Jezus Maria, mordo, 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 mordo. Czemu ty wchodzisz na serwery, gdzie ludzie tradują i sępisz o peta, mordo? Co ty gadasz w ogóle? Co ty gadasz? Spróbujmy jakąś ofertę zrobić, tak, dlatego ja zrobię tak. Trading Rainbow Huge Santa Monkey hashtag 67. Spróbujmy, no. Co ty biega? Jakiś, dobra, to jest elf złoty, dobra, to nic takiego wyjątkowego. Tutaj mamy jakiegoś ziomka, który ma nawet rainbow te pety, fajne, fajne. Tutaj mamy typa, który ma 20 tysięcy rainbow hacked catów, także całkiem, całkiem elegancko. Możemy jeszcze jakąś owkę zarzucić tutaj, jakąś. Kurde, ten Sapphire jest chyba mało, mało warty, co nie? Ten Sapphire jest chyba mało warty. Tutaj jest ten, ale to jest zwykły ta kaczucha, to jest zwykła kaczucha. No nie ma tutaj zbytnio osób. Słuchajcie, bardzo ciężko jest znaleźć kogoś, kogo będzie stać na tego peta. Dlatego myślę, że tylko przez Discorda takiego drogiego peta się uda wytradować. Mimo że mamy bardzo dobre trading plazy i to mówię szczerze, w nocy trading plazy są lepsze. Jest więcej osób, które mają pety. Na przykład tutaj ziomal, który się nazywa Haor. Panie Haor, czy masz coś? Masz jakąś owkę? Zobaczmy, czy ma jakąś owkę. Myk! Zobaczmy, czy coś nam rzuci, czy nic nam nie rzuci. No chyba nic nam nie rzuci, co? Czy może? Bo ty masz dużo petów, mordo. Wow, to, p, t, p, t, p, t. Huge Party Crown Ducky w wersji Rainbow, złoty Huge Lucky, złoty Huge Santa Dragon, złoty Huge Panic Love, złoty Cupcake, tutaj Huge Rainbow Unicorn, Huge Pixel Cat, Huge Pumpkin Cat Rainbow, Huge Scary Corgi Rainbow. No to to jest tak ze 20, nie no, 30, ze 30 trylionów, słuchajcie, ze 30 trylionów to jest, także nie akceptujemy, niestety, ale owkę dostaliśmy bardzo fajną tutaj, także się cieszę bardzo. Myślę, że całkiem w porządku owki dostaliśmy, jestem bardzo zadowolony z tego, że trafiliśmy na takie trading plazy, no ale to mówię, w nocy się tak zdarza często, a o, czekajcie, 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 może? Laila the best, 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 zobaczmy.
Czy tutaj będzie jakaś owka? Czy nie będzie? Czy nie będzie? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Mordo, nie, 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 dobra, już w tym momencie anulujemy i słuchajcie, ja bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik, no i siemano!